Pięć oczek łańcuszka. Obracam robótkę. Na słupku słupek. Na dwóch oczkach łańcuszka dwa słupki i na pierwszym słupku motywu słupek. Dwa oczka łańcuszka. Na e, ostatnim słupku robię słupek. Na tych siedmiu oczkach łańcuszka robię trzy słupki. Siedem oczek łańcuszka. Tutaj mam tutaj, tutaj mam tylko jeden ten łuk i robię na nim półsłupek. Siedem oczek łańcuszka i przechodzę na ten, na te siedem oczek z łańcuszka z drugiej strony, robię trzy słupki. Następnie na słupku słupek, dwa oczka łańcuszka, na ostatnim słupku słupek, na poprzeczce dwa słupki i na słupku ostatnim słupek. I w ten sposób jedna część naszej zakładki jest już gotowa. Teraz będziemy robić od początku, czyli powtarzać rząd po rzędzie i wyjdzie nam drugi taki motyw. Czyli znów rozpoczynam od pięciu oczek łańcuszka. Obracam robótkę. Na słupku słupek, dwa oczka łańcuszka. Omijam dwa słupki i robię na czwartym słupku słupek. Na poprzeczce dwa słupki. Na kolejnym motywie, na pierwszym słupku słupek. Dwa oczka łańcuszka. I na ostatnim słupku słupek. Teraz robię chwileczkę, tylko robię trzy słupki jeszcze na tym łańcuszku. Dwa, yy, trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I na drugim tym łańcuszku też robię trzy słupki. Na motywie, na pierwszym słupku słupek. Dwa oczka łańcuszka, na ostatnim słupku słupek. Coś mi ten słupek nie wyszedł, muszę go jeszcze poprawić. Albo coś mi tutaj nitka. Dwa oczka łańcuszka, tak, i teraz na tym ostatnim słupku słupek. Na poprzeczce dwa słupki. Pierwszy, drugi, na pierwszym słupku słupek, dwa oczka łańcuszka i na czwartym słupku słupek. I w kolejnym rzędzie zrób, znów robię pięć oczek łańcuszka. Obracam robótkę na słupku słupek, na dwóch oczkach łańcuszka dwa słupki, Na słupku słupek, dwa oczka łańcuszka, na ostatnim słupku słupek, na dwóch oczkach łańcuszka dwa słupki, na słupku słupek, dwa oczka łańcuszka. I tutaj teraz mam to miejsce, gdzie miałam trzy y, oczka łańcuszka. Zrobiłam. Y, nie, tutaj nie mogę robić. Przepraszam, znów się pomyliłam. Jeszcze raz słupek. Nie, dobrze zrobiłam. No, sama sobie, sama się mylę. Dwa oczka łańcuszka i teraz robię. Na tych trzech oczkach robię słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek. Jeszcze jeden słupek. Dwa oczka łańcuszka i przechodzę od razu na ten czwarte, na to czwarte oczko łańcuszka i tutaj robię słupek na dwóch oczkach łańcuszka. Dwa słupki na słupku słupek, dwa oczka łańcuszka, na czwartym słupku słupek, na poprzeczce dwa słupki i na tym słupku jeszcze czwarty słupek. Czyli tutaj jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Pięć oczek łańcuszka na początku kolejnego rzędu. Obracam robótkę na słupku słupek. Dwa oczka łańcuszka.
Na czwartym słupku słupek. Na poprzeczce dwa słupki i na pierwszym słupku kolejnego motywu słupek. Cztery oczka łańcuszka. Teraz przechodzę tutaj na miejsce, gdzie miałam między słupkami dwa oczka łańcuszka. Tutaj będę robiła dwa słupki łączone górą, czyli robię jeden słupek, przerabiam go do połowy, nabieram nitkę na szydełko, na tym samym łańcuszku przerabiam drugi słupek przez dwie nitki i przez trzy. Cztery oczka łańcuszka i jeszcze robię na tym samym łańcuszku dwa słupki łączone górą. Czyli przerabiam do połowy pierwszy słupek, drugi do połowy i przez wszystko. Cztery oczka łańcuszka. I od razu przechodzę na czwarty słupek tego motywu. Robię tutaj słupek. Na poprzeczce dwa oczka łańcuszka. Na pierwszym słupku słupek, dwa oczka łańcuszka i na czwartym słupku słupek. I teraz przechodzimy do tego rzędu, gdzie były słupki robione. Na tych czterech oczkach łańcuszka tutaj zrobimy osiem słupków. W kolejnym rzędzie będzie osiem słupków, które będą oddzielone oczkiem łańcuszka. I następnie przechodzimy do tego ananasku, gdzie będą cztery oczka łańcuszka i pół słupki. Proszę sobie zrobić taką wielkość tej zakładki, jaką potrzebujecie. Proszę sobie przesunąć filmik do tego tutaj miejsca i razem ze mną, razem z filmikiem proszę robić sobie, zrobić sobie taką wielkość, jaką sobie życzycie.
Ja już sobie drugiego ananasa skończyłam i postanowiłam, że już zakończę moją zakładkę, bo taka wielkość mi po prostu wystarczy. Czyli teraz jeszcze muszę wrócić się do tego tutaj pierwszego, pierwszego mojego wzoru tutaj, do tej mojej pierwszej części i jestem akurat w tym miejscu u góry i to jest akurat szesnaście rzędów, czyli muszę poszukać miejsce na filmiku, gdzie przechodzę do czternastego rzędu, czyli po prostu tam, gdzie już ananas jest skończony. Tutaj mam po siedem oczek łańcuszka, półsłupek, siedem oczek łańcuszka i teraz według schematu przerabiam czternasty rząd i to będzie już ostatni. Robię pięć oczek łańcuszka, obracam robótkę i wbijam się w pierwszy słupek, robię słupek, dwa oczka łańcuszka, czwarty słupek, wbijam się, słupek. Na poprzeczce dwa słupki. Na pierwszym słupku słupek. Teraz dwa oczka łańcuszka. Przechodzę na ostatni słupek, robię słupek i trzy oczka łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzę na kolejny łańcuszek z siedmiu oczek, robię trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty słupek robię na pierwszym słupku. Dwa oczka łańcuszka. Przechodzę na czwarty słupek, robię słupek, na poprzeczce dwa słupki, na słupku słupek, dwa oczka łańcuszka i na ostatnim słupku słupek. I na tym już kończę robienie rzędów. Teraz jeszcze tylko zostało mi obrobić tutaj, wykończyć i zakładka już będzie gotowa.
Teraz przechodzę już do wykończenia. Robię oczko łańcuszka jako półsłupek. Na, yy, na łańcuszku robię dwa półsłupki, na słupku półsłupek, na kolejnym słupku półsłupek, półsłupek, na słupkach robię po jednym półsłupku, na dwóch oczkach łańcuszka dwa półsłupki, na słupku półsłupek, na drugim słupku półsłupek, na trzecim półsłupek, na czwartym, na oczkach łańcuszka dwa półsłupki i tak do końca rzędu. I tutaj górę już mojej zakładki mam obrobioną. Teraz jeszcze z drugiej strony muszę ją obrobić, czyli rozpoczynam od pętelki. Tutaj tę niteczkę, która mi została, też od razu robię. Może z drugiej strony, a później ją wrobię, bo tutaj mi będzie łatwiej. Wbijam się, robię oczko ścisłe i będę robiła oczko łańcuszka jako słupek i będę się wbijała tutaj te słupki i robię półsłupki.
I tak do końca rzędu. Ja sobie tutaj jeszcze wykończę tę moją zakładkę takimi frędzelkami. Zaraz pokażę, jak to robię. Mam tutaj niteczkę kilka razy zwiniętą i tutaj mam taką dziurkę, która mi powstała między tymi motywami. Może szydełkiem sobie pomogę. Przeciągam wszystkie te nitki w ten sposób przez środek. I tutaj mam pętelkę, tutaj mam drugą część nitek i po prostu w ten sposób przeciągam nitki przez pętelkę i mam frędzelki. Może sobie tutaj jeszcze mam przygotowaną jedną. Tutaj, gdzie było te pięć oczek łańcuszka, też mi powstała taka luka i tutaj sobie zrobię też pętelkę, frędzel. W ten sposób. I teraz przez tę pętelkę tutaj łapię sobie, przeciągam. Jeszcze muszę jedną, by mi to brzydko wyglądało, gdyby nie było równo. W ten sposób kilka niteczek razem składam. I jeszcze tutaj z tej strony mi brakuje. Biorę szydełko, łapię za te nitki poskładane i przeciągam. I robię w ten sposób pętelkę.
I teraz łapię za drugi koniec tych nitek, przeciągam przez pętelkę i zaciskam. I wyszły mi frędzle, które mogę albo obciąć, albo sobie tutaj zrobić w ten sposób i później obciąć. Możemy sobie, żeby to tak było wykończone, możemy sobie po prostu poowijać, zawiązać. No chyba nie związałam jeszcze. Raz i drugi, żeby się nie rozwiązało. Hmm. Tak. A tutaj po prostu poobcinamy, żeby było równo. I tu jakaś nitka mi została, którą muszę też obciąć. I w ten sposób może to wyglądać, albo po prostu te frędzelki mogą luźno zwisać. Teraz ją wykrochmalę. Oczywiście nie tak mocno jak robiłam bombki i aniołki, bo one były bardzo mocno krochmalone, żeby były sztywne, żeby stały, czy tak samo zrobiłam z, z dzwoneczkami. Tą moją zakładkę tylko raz wykrochmalę, żeby była sztywna i będę ją używała podczas czytania książki. Jeśli Wam się podoba to, co robię, to proszę o subskrypcję, za które bardzo dziękuję. Dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i zapraszam na kolejne moje filmiki. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia.